Dzień 20. Aby ich ratować. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi. Opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy, Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Rozważanie dnia. Aby ich ratować.
Oddać się, to znaczy pozwolić Bogu działać. Zbawienie, ocalenie, ratunek to wszystko jest łaską. Przyjęcie łaski zależy jednak od wolnej woli człowieka, zależy od naszej zgody. Zbawiać to znaczy dawać miejsce Bogu. Mówił o tym biskup Edward Dajczak podczas jednej z homilii wygłoszonej w Częstochowie. Zbawcze posłannictwo Kościoła we współczesnym świecie nie ma polegać na wykonywaniu gigantycznych dzieł, na wymyślaniu ich. Wielkie rzeczy czyni Wszechmocny, nie my. Nasza postawa uczniów Jezusa i całej wspólnoty Kościoła musi być najpierw dawaniem miejsca Bogu. Zbawiać to dawać miejsce. Maryja pokazała nam, jak można realizować dzieło Boga. Bóg skierował do niej słowo, ale decyzja była jej. Dobrowolna zgoda Maryi uczyniła z niej największą błogosławioną wszystkich czasów. Maryja jest naszym ratunkiem, ponieważ cała oddała się Bogu, pozwalając, aby Wszechmocny czynił przez nią wielkie rzeczy. Całkowite oddanie się Maryi ma między innymi takie dwa ważne skutki. Po pierwsze, Maryja staje się gwarancją naszego bezpieczeństwa. Jest to gwarancja pewna i niezawodna, ponieważ gwarancja Maryi opiera się na Bogu i Jego Słowie. Drugim skutkiem naszego całkowitego oddania się Matce Bożej jest to, że stajemy się tak jak Ona, narzędziami ratowania dusz. Dlaczego całkowite oddanie jest aż tak ważne? Ponieważ Maryja może w pełni ochronić i otoczyć opieką tylko to, co zostało jej oddane. Tak działa miłość. Nic nie dzieje się pod przymusem. Lektura duchowa.
Z nauczania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. Oglądam się za niezawodną i skuteczną pomocą. Wskazał ją nam sam Bóg, a potwierdził Kościół Święty, gdy na uroczystość Królowej Polski 3 maja i Matki Bożej Jasnogórskiej 26 sierpnia włożył w usta nasze słowa modlitwy. Boże, któryś w Najświętszej Maryi Pannie nieustanną pomoc dla obrony narodu polskiego ustanowić raczył, spraw łaskawie, abyśmy taką pomocą wsparci. Zapewne Kościół Boży w swej pracy dwutysiącletniej nigdy nie był wolny od przeciwności, prześladowań i udręk. To jest jego chleb powszedni, bo przecież Kościół Boży to żyjący Chrystus, a Chrystus skończył swą karierę ziemską na krzyżu.
Właściwie wszyscy ludzie, czy wierzą, czy nie wierzą, kończą także swą karierę ziemską na krzyżu. Jedni przez ufność Bogu i wiarę, że On odnowi ich umierające członki, inni przez lęk i trwogę przed nieuniknioną śmiercią. Wszyscy jednak, słabi i możni, ci co wierzą i ci co nie wierzą, kończą ostatecznie karierę życiową na krzyżu. Dlatego też nie ma co się dziwić, że Kościół jest stale krzyżowany. Nie ma co się tym nadmiernie gorszyć ani niepokoić. Owszem, jak Chrystus zwyciężył na krzyżu, tak i Kościół zwycięża na krzyżu i przez krzyż. I każdy z nas, gdy zaufa krzyżowi, odniesie zwycięstwo. Ale gdy nie zdobędzie się na ufność krzyżowi, wtedy pozostaje już tylko wielkie miłosierdzie Boga. A Bóg nigdy nie rezygnuje ze swoich dzieci, nawet takich, które plecami stają do Niego. Jednakże naszym obowiązkiem pasterskim jest zabezpieczać waszą wiarę, miłość i nadzieję, szczególnie w chwilach trudnych. Dlatego odwołujemy się do przemożnej opiekunki, Matki Boga Człowieka i oddajemy siebie i was wszystkich w jej dłonie. Najwspanialszy przykład oddania wszystkiego w dłonie Maryi dał nam sam Ojciec Niebieski, który oddał jej swego jedynego Syna, Jezusa Chrystusa. Dał nam ten przykład również Chrystus, który najdoskonalej oddał swej matce samego siebie, a potem oddał jej umiłowanego ucznia, Jana. Czyż nie mielibyśmy naśladować Boga Ojca i Syna Bożego w chwili bolesnej, gdy lękamy się o wasze wartości ludzkie i o waszą wiarę? Patrzymy, jak powstają potężne organizacje, jak się mobilizuje środki i siły, jak wiele pieniędzy idzie tylko na to, aby wam odebrać wiarę w Boga, aby odłączyć was od Chrystusa, aby wam serce wystudzić i pozbawić was religijnej pobożności. W takiej chwili, gdy widzę bezpośrednie zagrożenie waszej wiary, zdając sobie sprawę z odpowiedzialności za wasze dusze, za dzieci i młodzież, za was samych, naśladuję Bożą linię postępowania i nadzieję moją pokładam w zwycięskiej Matce Boga Żywego, której Bóg Ojciec i Syn Boży oddali, co mieli najdroższego.
Z życia i rozważań siostry Elżbiety Róży Czackiej. Od samego początku w założeniach matki Elżbiety Laski to miejsce nie tylko edukacji i wychowania osób z dysfunkcją fizyczną wzroku, to także wspólnota samych niewidomych, osób świeckich oraz sióstr, którzy troszczą się o braci i siostry niewidomych na duszy, o tych, których oczy są zamknięte na Boga i Jego obecność w świecie, których serca słabną w wierze i miłości. W grudniu 1925 roku matka Elżbieta pisała: Dzieło nasze jest z Pana Jezusa i dla Pana Jezusa. My wszyscy powinniśmy być posłusznymi narzędziami w Jego ręku. Pan Jezus i dusze to cel całego dzieła. Podobało się Panu Jezusowi w swym miłosierdziu w czasach obecnych spojrzeć na niewidomych, których przez szczególną łaskę powołuje do wzięcia udziału w wielkim dziele odkupienia. Niedołęstwo, kalectwo, powołane do pełni dzieła Bożego, potęga ducha przeciwstawiona sile materialnej i brutalnej obecnego świata pogańskiego. Dać niewidomym zrozumienie tego posłannictwa. To jedno z głównych zadań dzieła. Dać niewidomym poczucie sensu ślepoty, którą zostali dotknięci, to nie tylko dodanie im skrzydeł, ale także droga do wzięcia przez nich udziału w wielkim dziele odkupienia tych, którzy są niewidomi na duszy. To zadanie bycia apostołem pośród świata, który ma oczy dotknięte ślepotą duchową.
Wezwanie dnia. Bóg ratuje duszę przez Maryję, a Maryja może się najpełniej posługiwać tymi, którzy się jej oddadzą. Wśród nich szczególnie ważną rolę pełnią kapłani. Przez kapłana, który jest jej oddany, Maryja uratuje najwięcej dusz. Jeśli tego nie rozumiesz, przypomnij sobie świętego Ojca Pio, świętego Jana Bosko, Maksymiliana Kolbe czy Jana Pawła II. Dlatego szczególnie ważna jest modlitwa w tej intencji, aby kapłani oddawali się całkowicie Panu Jezusowi przez Maryję. W tym celu powstało dzieło Modlitwa za kapłana. Odmów dziś tę krótką modlitwę, wstawiając w miejsce imienia imię kapłana, którego znasz.
Duchu Święty, który wzbudziłeś we mnie pragnienie wstawienia się za kapłanem, tutaj wstaw imię, u stóp Maryi, Królowej Kapłanów, pokornie proszę dla niego o dar pobożności i gorliwości apostolskiej. Wzbudź w nim pragnienie całkowitego oddania się Jezusowi przez Maryję. Spójrz, Maryjo, o łaskawie na księdza, tutaj podaj imię, by Tobie poddany wiernie służył Kościołowi i Ojczyźnie. Królowo Kapłanów, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odmówienie tej modlitwy zajmuje około 2 minut. Obecnie modlą się nią codziennie w Polsce już ponad 23 tysiące osób. Może chcesz do nich dołączyć. Owoce tej modlitwy są niesamowite. Bardzo wielu kapłanów oddaje się Matce Bożej. Jeśli chcesz dołączyć do modlących się, przepisz tę modlitwę i wpisz imię kapłana, za którego chcesz się modlić. Możesz też podjąć się modlitwy przez stronę internetową dzieła. Wejdź na stronę www.modlitwazakapłana.pl, kliknij zakładkę Chcę się modlić, wpisz swoje imię oraz kliknij Zapisz. Zapisz imię kapłana, które zostanie dla ciebie wyświetlone. Pobierz obrazek z ikoną Matki Boskiej Kapłańskiej oraz modlitwą za kapłana. Zapraszamy też na profil dzieła na Facebooku. Modlitwa za kapłana. Dziś o wielu kapłanach można powiedzieć to samo, co powiedziała Matka Boża o grzesznikach. Nie mają nikogo, kto by się za nich modlił i ofiarowywał. Jednak razem możemy to zmienić. Światło słowa. Wstała i ona i zaczęli się modlić i błagać, aby dostąpić ocalenia. Z Księgi Tobiasza. Mały wieczernik modlitwy. Łaska jest owocem modlitwy. Wszystko jest łaską. Wszystko jest owocem modlitwy.
Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. W moim życiu toczyła się walka duchowa. Szczęść Boże. Już od jakiegoś czasu czułam wewnętrzne zaproszenie do oddania swojego życia Matce Bożej. W moim życiu toczyła się walka duchowa na tyle trudna, że zwróciłam się z prośbą o pomoc do księdza egzorcysty. Odbycie tych 33-dniowych rekolekcji pozwoliło mi odnaleźć światło dla swojej życiowej drogi. Miałam bardzo głębokie przeświadczenie, że Maryja scala całą moją historię i wszystkim kieruje. Kiedy kilka lat temu przeżywałam swoje nawrócenie, Pan Jezus ukazał mi walkę ze złym duchem o ludzi. Po zakończeniu rekolekcji rozeznałam, że Chrystus zaprasza mnie, abym walczyła o te dusze zatracone, modliła się i ofiarowała umartwienia w intencji grzeszników. Być może przynaglenie jest tak silne, bo sama doświadczyłam działania złego ducha w swoim życiu w sposób namacalny. Módlmy się za zatwardziałych grzeszników. Droga przez 33 dni oddania napełniła mnie głębokim pokojem, radością i miłością. Teraz wiem, że moja najukochańsza mama trzyma mnie w swoich ramionach i żadne zło mi nie zagraża. Teraz należę już do Maryi, to ona będzie kierowała moim życiem.
Tota tua Maryja. Małgorzata.